Nie, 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 broń Boże. Zapraszam pani prezydent. Sława Umińska-Duraj, gospodarz Piekar Śląskich.
Dzień dobry.
Zabieram panią na wycieczkę.
Fantastycznie.
Tuż przed dwudziestopięcioleciem polskiego samorządu. Wie pani, dwadzieścia pięć lat to jest taki czas, pewnie pani to wie, kiedy zdążyło dorosnąć całkiem przyzwoite, dorodne pokolenie, które nie wie o tym, że samorząd to nie jest powietrze, którym oddychamy, bo kiedyś go nie było. I być może warto znaleźć taką opowieść, która pozwoli tym młodym ludziom zrozumieć, że, że to jest dobra rzecz, że jest przydatna, że do czegoś służy.
Oczywiście.
Ma pani taką historię o samorządzie dla tych młodych ludzi?
Ja powiem tak, z jednej strony to dobrze świadczy, paradoksalnie, o tym, że młodzi sobie z tego nie zdają sprawy. Przyjęli to jak to, że oddycha się powietrzem, jako coś naturalnego, bo tak naprawdę powinno być w wolnym, demokratycznym kraju, że korzystamy z dobrodziejstw systemu, nie do końca sobie zdając sprawy z tego, że zostało to wypracowane.
Widzicie, jest niewidoczny dla nich samorząd.
No to jest bonus tego młodego pokolenia.
Ale to trzeba by umieć, ja wiem, ja wiem, tylko trzeba by umieć te dobrodziejstwa wylistować, powiedzieć im, dlaczego samorząd jest fajny.
Ono się już urodziło w wolnym kraju. Dlaczego samorząd jest fajny? No przede wszystkim
Czy fajny, to jest fatalne słowo, dobry, pożyteczny, użyteczny, utylitarny, po co?
sprawny samorząd to życie w dobrze zarządzanym mieście, gdzie żyje się dobrze wszystkim, od młodych, młodych rodzin z dziećmi, aż po seniorów. To jest dobra infrastruktura, zarówno drogowa, jak i sportowa, to jest oferta kulturalna, to jest dobra opieka społeczna, oferta służby zdrowia, ale też miejsce, gdzie można czuć się bezpiecznie, bo to jest bardzo ważne, gdzie nie ma zagrożenia przestępczością. No i sprawnie zarządzany samorząd to jest wielka wartość.
A gdzie jest miejsce dla obywateli, dla mieszkańców? Bo pani wymieniła te obszary, które samorząd im może zapewnić, zorganizować, zabezpieczyć i, i uczynić ważnymi i sprawnymi. A gdzie jest dla nich miejsce?
Bardzo proste. Mogą się angażować od najmłodszych lat. Od samorządu nomen omen, prawda, szkolnego, poprzez Młodzieżową Radę Miasta, poprzez...
Była pani przewodniczącą w szkole?
Ja byłam skarbnikiem. Przez osiem lat szkoły podstawowej byłam skarbnikiem i aż dziwne, że potem moja kariera potoczyła się w zupełnie innym kierunku, a muszę się pochwalić, nigdy nie miałam manka.
Bardzo ważna rzecz, skoro w tym miejscu jesteśmy. Jakie są pani zdaniem priorytety inwestycyjne dobrego samorządowca? Pytam o to dlatego, że ja mam takie osobiste doświadczenia.
Gdy nagle w mieście, w pewnym mieście pojawiły się skwery kipiące surfiniami, jakieś wagoniki pokopalniane z węglem. Bardzo ładna rzecz. Tylko jak ludzie nie mieli gdzie tam mieszkać, tak nie mają, albo jak mieszkali w zrujnowanej substancji, tak mieszkają.
No to jest zawsze mm, wypadkowa między chęciami, możliwościami i marzeniami o budowie pięknego miasta, a możliwościami finansowymi.
A nie rozsądkiem takim?
I na pewno mm, trzeba powściągnąć w sobie taką chęć robienia małych, szybkich inwestycji, które dają natychmiastowy efekt.
A dlaczego? Przecież to się wyborczo opłaca, wyborca to widzi.
No właśnie to się wyborczo opłaca, ale ja zawsze utyskiwałam i ubolewałam nad tym, że politycy, także szczebla samorządowego, patrzą tylko pod nogi, a nie patrzą nigdy do przodu. Myślą kadencjami. Nie myślą, co będzie za dziesięć piętnaście lat, czy to ma sens, czy dzisiaj piękna inwestycja, piękny obiekt, który cieszy oko, czy będzie do utrzymania, czy nie będzie generował w przyszłości kosztów nie do udźwignięcia. Dlatego ja uczona przez, czy raczej instruowana przez starszych kolegów, rób kwietniczki, chodniczki, coś z małej infrastruktury, bo to ludzi cieszy, porwałam się na projekty wielkie, czyli budowa nowego szpitala, kompletna rewitalizacja osiedla Wieczorka. To był jak do tej pory największy projekt w kraju, termomodernizacja i przyłączenie do C O ponad osiemdziesięciu budynków.
A to są wielkie projekty, pani prezydent, i czasem mogą być wielkie porażki. Takie na skalę przegranej w wyborach.
Tak jest, tak. Byłam, byłam na to przygotowana, tym bardziej, że no niestety polityka skrzeczy i wdziera się brutalnie do samorządu i mój konkurent polityczny z ostatnich wyborów usiłował na tym wypłynąć, oskarżając mnie o korupcję, sprzeniewierzenie środków finansowych i jednym słowem jedną wielką katastrofę i tak, Umińska samo zło, tak, tak, tak.
Umińska samo zło.
Więc stąd kontrole C B A, czołganie przez prokuraturę. No skończyło się to niczym, jak widać, osiedle jest piękne, nikt się nie zastanawia nad tym, ile to kosztowało i tu nie mam na myśli tylko finansów, ale wszyscy się z tego cieszą, tak?
A czego pani jako samorządowiec by nie zrobiła inwestycyjnie u siebie w mieście? Co pani nigdy do głowy nie przyszło, albo do czego pani była namawiana, ale pani wie, że tego zrobić nie wolno.
<laughs> Na pewno nie wybudowałabym aquaparku, bo no, to nie jest ta skala miasta, Piekary Śląskie.
Bo?
To się nie bilansuje, generuje potężne koszty. Przykład sąsiadów. Trzeba siłę na zamiary i dopasować ofertę do oczekiwań i możliwości. Stąd nie aquapark, ale porządny, kryty basen. osiem torów, dwadzieścia pięć metrów. Ze strefą aqua.
ze strefą dla dzieci. To jest na miarę możliwości. Nie porywać się na pomniki, bo to nie przynosi żadnych, znaczy doraźne pewnie sukcesy.
Bo są to pomniki prezydenta na ogół.
Tak, tak, ale ja chcę być zapamiętana z tego, że popchnęłam Piekary na zupełnie nowe tory. Uczyniłam to miasto lepszym do życia, przyjaźniejszym, dostosowanym do potrzeb wszystkich kategorii wiekowych, a nie z jakiegoś jednego fajerwerku.
Pani rządzi miastem nie jedynym takim w Polsce, bo jest ich wiele, które ma pewne przewagi, ale też ma na starcie trochę gorzej niż inni. Pani nie ma pięknego rynku, nie ma pani piętnastowiecznych kamieniczek, nie ma pani tłumu odwiedzających zabytki turystów z Anglii. Ma pani przepiękny kościół, to prawda, ale to jest obiekt kultu bardziej niż atrakcja turystyczna, jak mi się wydaje.
To prawda.
Jak zabiegać o, o sławę i chwałę miasta, <laughs> że już tak przy pani imieniu na chwilę zostaniemy, nie mając tych wszystkich oczywistości, które ma, nie wiem, Kraków, Wrocław, nawet mniejsze miasta, które mają historię i zabytki.
To jest żmudna i trudna praca, na pewno nie na tygodnie i miesiące. Liczy się tu konsekwencja. Zapewniać przede wszystkim warunki do dobrego, komfortowego życia. Inwestować w rekreację i infrastrukturę sportową, w imprezy kulturalne. Podkreślać, że miasto jest przyjazne inwestorom, że dobrze się tu żyje i mieszka bezpiecznie, o czym świadczą statystyki. I takim swoim no, codziennym przykładem włączania się w życie mieszkańców. Pokazywanie im, że władza nie zamyka się w gabinecie, nie siedzi za biurkiem, jest wśród ludzi. Ja zawsze się śmieję, że ja nie muszę wydawać wielkich pieniędzy na sondaże, także przed wyborami poparcia, bo ja mam sondaże codziennie. Na ulicy, w parku, kiedy biegam, kiedy robię zakupy. Ludzie mówią, nie tylko chwalą, to nie jest tak, że jest cukierkowo, ale zwracają uwagę, co by poprawili, co im się nie podoba. Ja tych głosów słucham z pokorą, czasami tłumaczę, bo pewne rzeczy są niemożliwe do zrobienia ze względu na no, przepisy prawa, ale zauważyłam, nawet jeśli nie rozwiązuję problemu tego konkretnego człowieka, to on ceni to, że ze mną mógł porozmawiać, że nie musiał się umawiać specjalnie, przedzierać przez kordon.
A to można wpaść do pani do gabinetu po prostu?
Oczywiście, ale ludzie wolą do mnie zadzwonić, napisać maila. Ja dość takie aktywne życie prowadzę, więc wiele spraw podczas treningu załatwiłam. Ktoś szedł z kijkami, ktoś jechał na rowerze, pytał, a kiedy dany odcinek ścieżki rowerowej będzie skończony, oddany do użytku, kiedy jedna z cyklicznych imprez znowu się odbędzie. I tak w przyjaznej atmosferze, na luzie.
Ile jest pani doświadczenia O ile to oczywiście z niego wynika, samorządowiec potrzebuje kadencji, żeby zadbać o miasto.
Oj, to zależy od miasta.
No ale jedna wystarczy?
No jedna na pewno nie. Jedna na pewno nie. Wynika to z procesów inwestycyjnych i z samego prawa zamówienia publiczne.
No się może okazać niedługo, że dwie kadencje to musi wystarczyć.
Jeśli będzie taka wola rządzących, no to pewnie tak będzie. Natomiast moim zdaniem jest to ograniczanie, ograniczanie woli mieszkańców i dawanie im sygnału, że im się nie ufa.
Czyli jak będą chcieli, to sobie zmienią kandydata.
Dokładnie tak. Mój przykład jest dobitny w dwa tysiące czternastym roku. Mój konkurent miał nazwisko Korfanty. To już pięćdziesiąt procent sukcesu, tak? Pochodził z rodziny zakorzenionej na Śląsku. Mógł sobie udowodnić pokolenia.
To drugie dwadzieścia pięć.
Tak jest. Był mężczyzną, to też istotne. Miał cały aparat władzy za sobą, w tym media miejskie. Ale ludzie uznali, że trzy kadencje to dosyć. I postawili na kobietę nomen omen z nazwiskiem na ski, tu na Śląsku, tak, niekoniecznie, której rodzice nie pochodzili ze Śląska, aczkolwiek związani z górnictwem, ale jednak przybyli z innego regionu, no i na kobietę.
Się nie montuje. Ile was jest kobiet w samorządzie śląsko-zagłębiowskim? Liczyła pani to kiedyś?
W województwie śląskim były, były cztery panie prezydent do śmierci, dramatycznie mało, do śmierci nieodżałowanej naszej Grażyny Dziedzic.
Dramatycznie mało.
Bo w tej chwili jest prezydent Jastrzębia-Zdroju, prezydent Zabrza, no i ja. Są jeszcze panie wójt w Wyrach między innymi. Na Żywiecczyźnie wiem, że tam parę też kobiet rządzi, w Beskidach.
Ale to ciągle męska domena?
Ciągle męska domena.
A czemu? Bo ja z waszego damskiego środowiska słyszę takie utyskiwania, że nie mamy szans.
No bo kobiety nie chcą. Kobiety nie chcą, nie chcą, nie czują się silne, nie czują się kompetentne. Bardzo krytycznie podchodzą do swoich umiejętności, bardzo niesprawiedliwie często, nie mają wsparcia w domu, bo to jednak to jest konieczne, żeby mieć oparcie w domownikach, żeby mieć przy sobie partnera, który powie tak, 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 startuj, ja cię będę wspierał.
No tak, bo tę, tę robotę się nosi do domu bardzo często.
Mało jest jeszcze takich mężczyzn. Chwała tym, którzy wspierają kobiety.
Myśli pani, że samorząd jako ta najbardziej udana z reform, to podkreślane jest bardzo często przez różne strony sceny politycznej, może liczyć na wsparcie? Bo ja mam takie wrażenie, że no nie jesteście popularni, zwłaszcza w środowiskach władzy centralnej.
<laughs> No, niezależność zawsze budzi niepokój. Ten, kto jest zależ- niezależny, o nic nie prosi, tak? Nie zabiega, nie można na niego wpływać, nie można nim manipulować. Niezależny samorząd i tacy prezydenci jak ja z komitetów społecznych są niebezpieczni. Nie wiadomo, co im tam do głowy strzeli, jakie jeszcze w nich siły i ambicje drzemią. No i nie dadzą się tak prosto kupić. Nie mają ludzi, których trzeba obsadzać na listach wyborczych, tak? A to jest bardzo taki ważny czynnik.
Wie pani, w każdej kampanii słyszę, tej samorządowej, że dziura w moście nie ma barw partyjnych. Ma.
Ostatnio ma...
Wszystko ma bar- barwy partyjne.
No tak, wiem, do czego pan nawiązuje, do środków, które płyną z centrali.
Ktoś ma ten kolor, więc ma środki, ktoś ma inny kolor i nie ma środków.
Tak jest. Natomiast ja współpracuję, staram się współpracować z każdym, kto, kto chce pomóc. Ja wychodzę z założenia, że rząd nie ma żadnych własnych pieniędzy, to nie jest moje odkrycie.
Samorząd też nie.
Tak, ale to są pieniądze podatników. Nas wszystkich, także moich mieszkańców. Więc jeśli ktoś je daje, to ja uważam, że pecunia non olet i, i biorę je, bo to jest na potrzeby mojego miasta i tym samym moich mieszkańców. Nie mam dylematów moralnych, kto daje te pieniądze.
Moralnych pani nie ma, budżetowe pani może mieć ewentualnie.
Tak, ale od tego dobry gospodarz, żeby no, starał się zapewnić środki na wszystkie potrzeby.
Każdy gospodarz mówi, że jest dobry. Nie znam takiego, który powie, jestem kiepskim gospodarzem.
Ale to widać też po wynikach. Piekary Śląskie należą do jednych z najbiedniejszych powiatów grodzkich, ale można żyć skromnie, ale dzieci nakarmić i będzie czysto, tak?
No to pani się pochwaliła teraz. Na poziomie.
Może nie na kawior i ośmiorniczki, ale na porządną kromkę i coś do tej kromki musi wystarczyć. Wychodzę z założenia, że racjonalne wydawanie środków, ograniczanie niepotrzebnej promocji na przykład, jestem w tym mistrzem, bo ja uważam, że nie trzeba wydawać potężnych środków na promocję, bo to, co się dzieje w mieście, o mnie świadczy.
Myśli pani, że samorząd ma przed sobą świetlaną czy kłopotliwą przyszłość w Polsce?
Ma przed sobą trudną przyszłość, bo jeśli rządzący, niezależnie jakich barw, nie będą respektowali samodzielności i niezależności samorządu, będą próbowali naciskać, manipulować, wpływać na jakikolwiek sposób, to samorządowcom będzie trudno.
Ja bym chciała, żeby tak dali nam spokój. My sobie poradzimy. Nie chcę, żeby nam pomagali, żeby nam nie przeszkadzali. I my pokażemy, że potrafimy, że nie na darmo nas mieszkańcy wybrali, że mamy narzędzia, mamy doświadczenie i potrafimy wsłuchać się w głos mieszkańców, bo my ich widzimy, słyszymy, kontaktujemy się z nimi na co dzień.
Sława Umińska-Duraj, prezydent Piekar Śląskich, z takim apelem do władz tych ponadsamorządowych. Dziękuję bardzo za spotkanie i za rozmowę.
Bardzo dziękuję.